Dzień dobry Państwu. Ryby mają głos. News. Tomasz Rogaczewski.
Szymon Owdakowski.
Witamy serdecznie w kolejnym już odcinku newsowym po niby okresie wakacyjnym, ale nie wiem jak u Ciebie, Szymon, do końca to wygląda, ale u mnie list, lista jest naprawdę masakrycznie długa filmów z YouTube'a.
U mnie,
Coś, coś wybuchło. No jest dużo, jest dużo. Cieszę się bardzo, bo będzie o czym opowiadać.
u mnie jeszcze w Beneluxie nie ma wakacji, więc wiecie. Jeszcze.
Nie ma, nie? W Beneluxie jest inny okres wakacyjny?
Nie. Tak, dopiero od połowy lipca są wakacje się zaczynają.
Okej, rozumiem. Ale co, są półtora miesięczne, krótsze po prostu?
Nie, trwają do połowy września.
A proszę. No to faktycznie kulturowo trochę inaczej.
Mhm. Tak.
No dobrze, dobrze, dobrze. Coś ciekawego u Ciebie się wydarzyło w ostatnim tygodniu? Odpocząłeś już od wydarzenia na łowisku Skoroczysko?
Tak, nie, już, już odpocząłem.
Zrelaksowałeś się na rybkach jak wyniki w niedzielę?
Tak, bardzo fajnie. Połowiliśmy, także było przyjemnie. Było przyjemnie. Trochę się człowiek zresetował.
Bez spiny było. No to super.
Bez, bez.
No to fajnie. No dobrze, drodzy Państwo, to co? Szymon, zaczynamy.
Zaczynajmy w takim układzie. Więc ja zaczynam standardowo od moich nowości, powiedzmy sprzętowych zacznijmy dzisiaj, bo jest tego trochę. I zaczniemy od żółtych pszczółek, od naszych ulubieniec Tubertini.
Mhm.
Tubertini wrzuciło post o nowych czapeczkach na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jest kilka bardzo fajnych modeli, sporo nawet tych modeli jest, co przy tej pogodzie, która obecnie za oknem mamy, bardzo się przyda. Także pamiętajcie o nakryciach głowy. Korda Go! Pokazali nowe płyny do zalewania. Podajnik kupił nawet ten.
Mhm.
I jeden ciekawszy moim zdaniem z tych produktów, Moonshine.
Okej. Co w nim ciekawego?
Jak, no, czyli jakaś al-, alkoho-, alkoholowa zalewajka z tego by wynikało, tak?
<laughs>
Czyli amerykański bimber. Księżycówka tak zwana. No zobaczymy, no. Trzeba by to spróbować, może nie, ale powąchać chociaż przynajmniej.
No w sumie wiesz, no alkohol jako rozpuszczalnik w wszystkich tych rzeczach dla, dla ryb nie jest często chyba stosowany. Nie, w sumie nie wiem, nie, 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 nie próbowałem testować, jak reagują ryby.
No. Słyszałem od niektórych starych dojadaczy, że czterdzieści mililitrów wódki dolewali czasami do niektórych peletów albo do zanęt. Więc alko- alkohol
Można by przetestować. No wiesz, no alkohol jest wynikiem ubocznym fermentacji, więc faktycznie te wszystkie fermentowane kukurydze, e, orzechy tygrysie, coś tam muszą mieć w sobie.
jest podobno najlepszym nośnikiem w zimnej wodzie.
No tak, no bo jest rozpuszczalny. Tak naprawdę natychmiastowa dysorcja kwasów.
No, także może coś w tym być.
Mhm.
Preston i już się pojawił w sklepach. Już są, można kupić nowe podajniki X R z nowej wersji. Tylko tu moja uwaga, jeżeli będziecie kupować te podajniki, pamiętajcie, że musicie kupić nowe foremki.
<laughs> No cóż, takie życie, no.
<laughs> Niestety te podajniki nie pasują do żadnych innych foremek.
One są dość wąskie, no.
Tych starych, poprzednich, niestety tak, trzeba nowy, nową foremkę, ale są te wyciskane te foremki, także, także to fajne.
Mhm.
New Fish.
No fish.
New Fish, jak poprzednio mówiłem wam o nowych siatkach, które zostały wypuszczone zawodniczych, teraz poszła informacja, wypuszczają nowe kosze do podbieraków. sześciomilimetrowa siatka nanomesh, bardzo szybko schnąca, zapobiega też wczepianiu się haczyka. Fajne podbieraki lekkie, średnica jeden jest osiemnaście, czyli czterdzieści pięć centymetrów i dwadzieścia, czyli dwadzieścia, czyli pięćdziesiąt centymetrów. Także już takie dla każdego coś miłego, można znaleźć coś, coś fajnego.
Mhm, mhm.
Massive Bites, Green Mulberry, Mulberry. Fajne kulki, ciekawe, fajnie kolorystycznie. Z tego co producent pisze, będą dostępne od lipca. Także jak ktoś jest, szuka czegoś ciekawego, jakiejś nowej kulki, bardzo fajna.
No, no. Nowy produkt w wakacje, no super pomysł.
Tak, bardzo fajna propozycja. Daiwa. Daiwa Polska pokazała nowy kołowrotek. Exceler L T Daiwa.
Czyli już lekka wersja Excelera.
Tak, light and tough tak zwany, tak? Czyli lekka i mocna. Tam jest wzmocniona już konstrukcja, ale lżejsza, bo wykorzystany został jakiś nowy materiał. Pięć łożysk. No tam jak to zwykle w Daiwie i w takich produktach, tam cała lista jest e, nowinek i tego, co on tam nie robi, ten kołowrotek, także bardzo ciekawa propozycja też. L K Bites.
No.
Nasi przyjaciele z zagranicy pokazali bardzo ciekawy czterdziestomilimetrowy pelet. Ale uwaga, pływający pelet, czyli pop-up.
No tak, tak, tak.
czterdzieści
czterdziestomilimetrowy na suma.
czterdziestomilimetrowy pop-up, tak, na przykład na Suma. Co ciekawe, jest na tyle mocny, że można do niego doczepić normalnie robaki czerwone, czy inne robactwo jakieś i on nadal będzie się unosił. Czyli działa na zasadzie jak w karpiarstwie, także bardzo ciekawa propozycja. No i też L K Baits, trzeba zwrócić uwagę na te Nutrigo nowe ich, tak?
Mhm, mhm.
Bo też tam będzie ten i jest, zdaje się, że pokazał się filmik na ich stronie, także y, przedstawiający wszystkie Nutrigo w przekroju, jak one wyglądają i jak pracują, także to też ciekawa propozycja.
W ogóle bardzo, bardzo kreatywny producent. Oni idą zupełnie inną stronę niż, niż większość i wymyślają faktycznie rzeczy, które się nie pojawiają u innych.
Tak, tak, dokładnie.
No.
Tak.
Mhm.
Trapper, no Trapper i głośna, głośna sprawa nowych wędzisk. Nowe wędziska Trappera, wykorzystująca jakby kije, blanki poprzedniej wersji Matrixa Horizon. Znam kije Matrixa, wersję Horizon. Jeżeli są to te same kije, a tak mówi producent, z tej samej fabryki i na to wyglądają, bo tak naprawdę niczym się nie zmieniły, została dodana tylko przelotka pierwsza i malowanie i tak dalej jest to samo, jedynie co jest no nazwa tylko Trapper. Jeżeli to są te same kije i są w tym przedziale cenowym, które są podawane na ten, to jest to bardzo ciekawa propozycja. Jest tam kilka modeli, nie wszystkie modele, które były w wersji Horizon Matrixowych, ale tu i tak jest na razie szeroka już oferta traperowskich, bo to są feedery heavy od cztery i pół metra do, od stu pięćdziesięciu gram po cztery metry sto gram, cztery metry osiemdziesiąt gram i feedery Trapper G S T Light to są trzy i pół metrowe i czterdzieści gram i trzy trzydzieści trzydziestogramowe, więc no już jest o, dla każdego coś miłego już się znajdzie.
Mhm.
Także to jest ciekawa propozycja, będę musiał zobaczyć te kije na własne oczy, jak będę w Polsce i czy to jest rzeczywiście to samo. Muszę sprawdzić. No zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. Korum, tak jak wspominałem wcześniej w odcinkach, już dostępne są też, mam nadzieję, że w Polsce też, bo ja patrzę jak u siebie, to, jak u mnie to wygląda, u mnie już w sklepach są już dostępne wszystkie te nowe produkty Koruma, czyli przednie podpórki z nowej linii tylnej i tak dalej, także to już jest, to już jest nowe, nowe info. Także ode mnie, jeżeli chodzi o wieści sprzętowe, to tyle. Tobie zostawiam teraz newsy
Newsy z z YouTube, czyli moja ulubiona część, nie wiem, mówi się, że to już wapniarstwo oglądanie YouTube'a, no ale dobra, działamy.
z YouTube'a.
To zacznijmy od tego, o czym ty na końcu mówiłeś, czyli na kanale Pana Ryba jest film, gdzie jest prezentacja właśnie wędzisk, o których wspominałeś.
Mhm.
Króciutki film, ale warto zajrzeć, zobaczyć. Faktycznie pokazane jest, pokazane są te kije, pokazany jest wygląd, omówione są różnice.
No cóż, no, no to jak, tak jak wspomniałeś, no, ty akurat jesteś Matrixowcem, więc masz te wędki na co dzień w ręku, na każdym właściwie zasiadce, więc bardzo łatwo będzie ci e, odpowiedzieć na pytanie, czy to jest to samo.
Hmm.
Więc czekam na recenzję z twojej strony. Dobrze, ja do swojej listy subskrypcji i filmów, które przeglądam, dzisiaj dorzuciłem kilka, kilka nowych kanałów, czy tam w tym tygodniu wrzuciłem nowych kanałów, a dzisiaj Wam o nich opowiem. Mainline Bites Carp Fishing T V. Mają filmik nie za długi, tam trzynastominutowy i opowiadają o nowych, nowych swoich produktach, kładach, czyli to jest coś podobnego jak, nie pamiętam nazwy, ale właśnie od, od L K Bites, takie kwadraciki, bardzo podobne.
Cucy, tak? To nie był cuc?
Tak, cu-, cucy, tak. I mają, tak.
Tak? Takie, takie kosteczki.
Mhm. I pokazują właśnie ten produkt. Ja, oraz ja, co jest fajne na tych filmach, pokazują od razu też, jak na zestawy sobie to wszystko przygotować, jak zawiązać taki mm, zestaw, jak najlepiej zaprezentować tą, e, tą, tą, tą przynętę. No i w sumie powiem Wam szczerze, że, że no wiadomo, że być może wydawałoby się oczywiste, że taka subskrypcja powinna być, <laughs> ale ja odkryłem ten kanał w tym tygodniu i polecam, bo faktycznie oprócz samej reklamy produktów jest bardzo fajna merytoryka pokazana. Szczególnie dla mnie, który nie jestem jakimś karpiarzem zatwardziałym i mam wędki, ale nie, nie korzystam za często. To taka podstawa, jak sobie przygotować taki zestaw pod konkretne produkty, jest bardzo fajną rzeczą. Co mamy dalej? Z takich kanałów, który mi też, wiadomo, że istnieje od dawna, ale rzucił mi się w oczy w tym tygodniu, to chyba tytułem mnie przyciągnął, Feeder Progress, kanał czterdzieści jeden Karpi na Palet Wagler. Film po prostu z, jakby to, jak to jedna z osób, która komentowała dla mnie ten film, jak żeśmy razem przeglądali, że no cóż, będziesz przez dwadzieścia pięć minut oglądał hole. I faktycznie <laughs> tak to wygląda, <laughs> więc jak ktoś ma przyjemność z, z oglądania czystej, w czystej postaci e, takiego kwintesencji wędkarskiego holu, to tutaj e, ten film jest pod tym względem e, taką małą perełeczką, że warto ją przejrzeć. I faktycznie widać, że ta metoda jest w tym wypadku bardzo skuteczna. Co mamy dalej? Miałem tu jeszcze jeden kanał, już sekundeczkę. Chyba sobie niestety zamknąłem tą zakładkę. Kanał Fishing for Fun.
I tu, tu odkrycie było całego kanału, bo nie znałem twórczości wcześniej. Fajne podejście do wędkarstwa, pokazuje to rzeczy trochę spoza działki, którą na co dzień my oglądamy, czyli spoza feedera, karpiarstwa, bo jest tam i wędkowanie z spławiku z, z gumiaka, jak to on nazywa, czyli z małego pontoniku, gdzie się ledwo na nim mieści i, i, i wyciąga właśnie ryby, a to znowu wędkarstwo gdzieś tam spinningowe czy, mu, czy muchowe na, na, na jakimś górskim potoku i poławianie pstrągów. Podlinkuję Wam na pewno, tak jak zawsze, do tego kanału odnośnik, będziecie sami mogli zobaczyć. No i wracamy do moich ulubieńców, czyli Fishing Tutorial. A dzisiaj bardzo grubo, chwilę temu wypuścili film jak łapać sumy i no jest tam parę fajnych rzeczy wraz z, z, z dużymi rybami, które, które udało im się wyciągnąć. Dla kogoś, kto dopiero odkrywa i chce zacząć wędkarstwo sumowe, to na naszym polskim ogródku jest parę kanałów, natomiast takiego tutorialu, od czego zacząć, ja nie znalazłem i polecam, bo znowu Fishing Tutorials, jak to oni, ten poziom jakości, no to jest po prostu coś, co warto oglądać.
Tak.
E, idziemy dalej. Ace. Fishing with Ace. Gdzieś mi się zahaczyły dwa filmy. No na to wygląda, że są obydwa z tego samego dnia. A nie, przepraszam, to jest ten sam film. Jak nałowić okoni latem. No i Tomek tutaj daje popisówkę na lekkich kijach, po prostu całą ławicę okoni i bawi się z tymi, z tą, z tą, z tą i drobnicą, i średniaczkami. Fajnie, fajnie to wygląda. Tak jak już kiedyś wspominałem, ja lubię Tomka pod tym względem, że puszczam sobie to w tle i kątem oka sprawdzam, co tam ciekawego się dzieje na tym filmie. Dalej idąc, siwy feeder, Magia Bystrzycy, płytki feeder. No i tutaj zobaczymy na malutkiej rzeczce właśnie zabawę feederem w totalnych krzakach, na lekko, z małym stołeczkiem, bez wielkich, do tego co się przyzwyczajamy, czyli bez stacji, bez wszystkiego.
Tak.
Takie sauté wędkarstwo. Super. Znaczy, jak oglądam takie filmy, to też mam ochotę się gdzieś wybrać. Natomiast no niestety minus jest taki, że nie opłaciłem w tym roku P Z W, więc mam ograniczoną ilość miejsc, gdzie mógłbym się wybrać tak na, na, na dziko, ale może będzie w przyszłym tygodniu dla Was niespodzianka, nie chcę jej na razie zdradzać. Jak się uda i odpali, to trzymajcie kciuki, w przyszły, w przyszły czwartek będzie może o czym poopowiadać. Ania, Fishing Queen, duże karpie z dużej fali, film, który się pojawił teraz, a jest to zapis jej udziału w Trotka Cup Karpiowe Grodzisko. I to jest bodajże z wiosny jakaś edycja, bo no, tak mi się wydaje, że to gdzieś chyba w marcu się odbywało.
Tak.
No i tam Ania walczy dzielnie z karpiami oraz y, nieprzyjemnym wiosennym wiatrem, który utrudnia mocno robienie wyniku. Mimo wszystko gdzieś tam fajnie Ania połowiła. No, warto zobaczyć, co tam i ile tego wyjęła. Nie wiem, czy to sobie zostawić na koniec, ale no, może dzisiaj postaram się przejść bez, bez jakichś wielkich grzmotów. Spławik i Grunt, nasz kanał ulubiony, jeżeli chodzi o ilość adrenaliny porannej przy nagrywaniu tego programu. Lucjan opowiada o lobbystach, rybacy rządzą w P Z W, czyli jak, no tytuł idąc dalej, czyli jak paranoja sięga zenitu. I faktycznie, no słuchajcie,
No jak ktoś jest ciekaw tego, skąd to się bierze w P Z W wszystko, to to jest tutaj jest takie naświetlenie.
tak, i znaczy tu ja nie będę tego nawet skracał, no to trzeba posłuchać, bo e, nie ma co przeinaczać, nie ma co próbować recenzować, to musicie po prostu posłuchać, co i kto i co robi e, w P Z W i po co to robi, bo, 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 bo no nie, nie będę opowiadał.
Mm. Nie, nie, nie.
Zajrzyjcie, polecam. E, to jest czterdzieści cztery minuty słuchania, nawet nie musicie tego oglądać. Lucjan jak zwykle o P Z W nagrywa z samochodu, natomiast no, no, w głowie się przewraca. Także polecam serdecznie posłuchania tego, jak to się dzieje i kto tam w tym P Z W i po co to robi.
No. No.
Fox Carp Fishing T V Polska.
Tak jest.
O, nie za długi film, ale kontynuacja karpi z Zielska, przypon Derrick i opowiadanie, jak sobie przygotować zestaw oraz jak poradzić sobie właśnie w tym zielsku za pomocą tego przyponu, jak go dobrze zawiązać, jak to powinno pracować. Taki typowy instruktażowy film. I przeskakujemy w drugi biegun filmów, czyli Karpiowy Janusz w końcu obrobił film, bo z tego co kojarzę, to jest jesienny film, bo tak wszystko wskazuje, z nowego łowiska Carp Shop Lakes i pokazuje tam karpie, jakie pływają. Nie są to największe karpie, jakie można jakby złapać w życiu, ale faktycznie są to jedno z piękniejszych karpi, jeżeli chodzi o umaszczenie, łuski, kolory. No, fajne, fajnie się to ogląda i, i, i czytając komentarze, że gdzieś za długo się Janusz skupia na jednej rybie i tak dalej, przy tak ładnych rybach ja mu się wcale nie dziwię, że się był zauroczony.
Dokładnie.
Natura Fishing, Mateusz Przebięda wypuścił bardzo, bardzo instruktażowy, fajny film A B C rzecznego feedera. No, tu jest ciężko komentować, to jest jak zwykle ten sam poziom jakości, ze szczegółami opowiedziane, dlaczego, po co, na co dodaję do wiaderek, po co glina, jak glina, na jaką rzekę i tak dalej.
Tak.
Więc jeżeli ktoś zaczyna, to to jest po prostu idealny film instruktażowy. Jeżeli ktoś nawet nie zaczyna i już dużo potrafi, to i tak warto obejrzeć, bo na pewno jakieś smaczki dla siebie tam znajdziecie. No i mówiliśmy o właśnie panie, panu Rybie, feeder Well Matrix Horizon. Tutaj już nie będę tego komentował, to, to, to do zobaczenia i jak najbardziej przyjrzyjcie się.
Nie.
Kanał, o którym Wam już wspominałem, Wędkuj z Bigfootem, letnie liny na spławik, typowa relacja z nadwody, z małej takiego fajnego stawiku. Czysta przyjemność oglądania połowu. A ja jeszcze do tego bardzo, bardzo lubię głos prowadzącego, także dobrze się tego słucha i w sumie też dobrze ogląda. Karpiolog. No tym razem nie karpie. Łowienie w ogromnych falach oceanu, Meksyk. No i no tu tak, trochę egzotyki, w ogóle inna kolorystyka.
<laughs> Trochę egzotyki.
Jeżeli ktoś ma chorobę lokomocyjną morską, to oglądanie pływów na tej łódce może spowodować lekkie, lekki dyskomfort. Natomiast sam film, jak to jak zwykle, w poczuciu humoru autora i, no i zupełnie fajny, nowy klimat, którego jakby na co dzień nie oglądam, bo, bo wędkarstwo morskie nie, nie kręci mnie i nie szukałem filmów w tym temacie, no ale dzięki karpiologowi przejrzałem ten filmik i naprawdę serdecznie polecam. No tyle, no kurde, naprawdę było co opowiadać.
Uzbierałeś, uzbierałeś.
No i, trzeba, i też miałem dużo do przejrzenia, więc chwilę nie ukrywam, że z przyjemnością codziennie trochę czasu poświęcałem, żeby przejrzeć te filmy dla was.
No tak. Dokładnie.
Dobrze, co, co jeszcze mamy w takim razie, Szymon? Oddaję ci głos, bo wiem, że jeszcze trochę żeś uzbierał wieści z nadwody.
Trochę wieści, tak, trochę wieści z nadwody, jak to mówimy. No trochę się dzieje, trochę się będzie działo, więc y, zacznę od najświeższych informacji. W dniu wczorajszym Trotka poinformowała o kolejnych zawodach zaraz po organizacji M F P. Zawody Bitwa Federowa odbędą się osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego na łowisku Jeziorzany.
Zapowiada się całkiem fajna impreza, dwie tury, trzydziestu sześciu zawodników.
Mhm.
Także jak ktoś jest zainteresowany, ma wolny termin, to zapraszam, bo może się dziać fajnie. Cóż to było? Na Maślanka Super Cup odbyły się eliminacje. Fajne wyniki tam powpadały. Eee, Rafał Siporski, który za-, zajął tam drugie miejsce, fajny wynik wykręcił.
Mhm.
Także no też chłopaki dawali radę. Jak to na Maślance na tych zawodach zawsze. No i w niedzielę, moi drodzy, odbędą się eliminacje Meusa na łowisku Skoroczysko, gdzie nasz kolega tutaj po drugiej stronie kamery prowadzący R M G News będzie brał udział.
Będę się mścił za ciebie i za Edka. Będę się mścił na tym łowisku.
Będzie tak, będzie, będzie kół karpie skoro, ze Skoroczyska.
No. Oby, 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 oby. No to, to powiem szczerze, jest y, coraz, im dalej w las, czyli na pierwszą eliminację Meusa jechałem na totalnym luzie, jechałem do siebie, na, na, na swoje łowisko i było super.
No.
Potem Bielawa jak zawsze mnie zweryfikowała, jeżeli chodzi o moje nastawienie do, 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 do wędkarstwa również tam. No i trochę mam tremę przed trzecią eliminacją, bo no, nie mówię, że mam presję, ale czuję, czuję tremę.
A! Czujesz oddech na plecach. Kochanie w kark.
Tak, tam nie, mam dziwne wrażenie, że nie będzie łatwo, bo co, co teraz zacząłem się interesować coraz bardziej, kto tam, co tam jedzie i no znowu będzie fajnie, no co mam powiedzieć, no.
Bo będzie fajnie, oczywiście.
Fajnie, że jest jakaś zdrowa rywalizacja, no.
Tak jest. I łowisko Wysepka. Drugi puchar łowiska Wysepka i Saltbites Compañeros Team, czyli Compañeros de la Federos. dwudziesty czwarty zero siódmy. Zapowiadają się fajne zawody na fajnym łowisku. Bardzo ciekawe.
Zapraszamy serdecznie, z tego co wiem jeszcze parę miejsc jest, więc można się załapać.
Tak. Jeszcze jest. Tak, tak. No i łowisko fajne, które też mam nadzieję odwiedzić podczas pobytu w Polsce. Także zapraszamy. Poland Fishing. Poland Fishing i Colmic Feeder Cup dwa tysiące dwadzieścia. Finał odbędzie się siedemnastego i osiemnastego października na Zalewie Szymanowice. Także no to jest już taka gruba impreza federowa. Wiadomo jak to jest. Także no to, to już będzie coś. I na koniec, moi drodzy, zostawiłem sobie bardzo ciekawe wydarzenie, wydarzenie, które odbędzie się na Leśnej Przystani Ociece.
Mhm.
Organizatorem jest W K S Sunfish Przemyśl. Moi drodzy, i tutaj uwaga, zawody o Mistrzostwo Zjednoczonego Królestwa.
Odbędą się one trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Więc wszystkich rycerzy, konnych lub pieszo, zapraszam serdecznie na te zawody, które, uwaga, cytat, cytat, cytat.
O.
Zwycięzca zostaje mistrzem Zjednoczonego Królestwa i spływa na niego splendor i powszechny szacunek. Więc proszę Państwa, żebym ja nie miał tak daleko, to w swej zbroi rycer Księstwa Luksemburg przybyłbym konno lub pieszo nawet, aby wziąć udział w tej potyczce.
Szymon. Ale Szymon, zobacz, dzięki temu zwrócili twoją uwagę. Poświęciłeś czas opowiadając o tych zawodach więcej niż o całej reszcie. No to jest ten chwyt marketingowy, który powinien być w każdych dobrych zawodach.
No, to prawda. To, to prawda. To prawda, bardzo mi się to podoba, słuchajcie. Ja czekam, czekam na więcej takich. Naprawdę czekam,
Czekasz na królewicza, który wygra te zawody.
czekam na Królewicza, na rycerza, który, na którego spłynie splendor.
Eee, dobrze, no.
Także no, brawo, brawo za pomysł. Ja jestem za, y, koniec nudnych zawodów i tak dalej. Wy-, wymyślmy w końcu coś nowego, no.
No i cieszę się bardzo, że tak to zadziałało.
Tak. Ode mnie tyle.
Dobrze. Dobrze, fajnie. Słuchajcie, no, dziękujemy wam bardzo za kolejne, kolejne spotkanie. Eee, widzimy się za tydzień, chociaż za tydzień ja będę miał trochę dziwnych wyjazdów. Środa, czwartek na to wygląda, więc będę dawał znać, jak z nagraniem i kiedy się pojawi, dlatego że faktycznie mogę mieć krucho z, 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 z terminem, ale na pewno się w przyszłym tygodniu odcinek pojawi, damy znać tylko kiedy będzie.
Mm. Oczywiście.
Ryby mają głos News, Tomasz Rogaczewski.
Szymon Ołdakowski.
Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.
Dzięki, cześć.